Siemanko, jestem nikusek zero zero siedem, a to jest gierka Seven Days to Die. Jest to, tak jakby, jakby to powiedzieć, taki bardziej hardkorowy Minecraft. Może gra jest na razie w fazie alfa i od razu z góry zapowiadam, że gram na wersji pirackiej niestety, gdyż z dwóch powodów. Pierwszy jest taki, że jeszcze e, nie mam dostępu do konta bankowego, dzięki któremu mógłbym sobie zakupić taką grę. Po drugie, no trzydzieści pięć dolarów za grę w tak wczesnej wersji alfa. Moim zdaniem to le-, trochę za drogo, ale kto wie, w następnym do, w następnym update'cie dodadzą multi, to no nie, no zobaczymy. Dobra, no ale to tyle słowem wstępu, zacznijmy sobie może jakby to, no, jakby to, to nazwać. Może, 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 może Nikusek post apo. E, jak widać, będziemy mieli dostęp do kilku światów. Na razie jest jeden, no gierka się zapowiada bardzo fajnie. Tutaj już z zapowiedzi drugiej czy alfy dwa. Jakieś kusze. Multi będzie dodane nareszcie, no to wtedy będzie można się bawić. Ale zacznijmy. No, jak widzicie, zaczynamy o godzinie ósmej, to jest nasza mapa. No, nie jest jakaś super wielka, ale super ma też nie jest. Przeszukujemy sobie zwłoki. Co się może przydać? Woda się może przydać. Śmieci nic. Papier się może przydać. O, kolejny. O, magazynek. Zacz... Porządnie. O, to też się nam może przydać. Co my tu mamy? O! To się nam też może przydać. Hmm, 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 hmm. No jak widzimy, tutaj jest dosyć rozbudowana fauna, flora. Zwierzę, ze zwierzątek, które zabijemy, możemy sobie robić... Ojej, no i jest, jest już pierwszy zombie, którego w nocy będzie trochę więcej. Więc jakby przydałoby się jakąś broń załatwić. No, ojej, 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 ojej. Proszę, tu była jakaś broń. Kuźwa. Niedobrze, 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 niedobrze. Dobra, może przed nim uciekniemy. Gdzie my w sumie jesteśmy i gdzie by się udać? Hmm. Dobra.
Nieważne. Proszę, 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 jakakolwiek broń. Na razie jesteśmy w lekkiej dupie, a przed nocą przydałoby się załatwić chociaż trochę drewna i tak dalej. Kuźwa, nie ma broni, no co jest? Normalnie jakąś strzelbę żebym dawno znalazł i byłoby dobrze. A tak niestety muszę spierniczać przed zombimi. Dobra. No i co jest ciekawe, na przykład fajna jest interakcja. O, brawo, nareszcie jest strzelbunia. E, fajna jest interakcja między zombimi a zwierzątkami, że no parę razy można sobie przyuważyć taką hordę zombie, która sobie idzie po prostu za jelonkiem. O, ten domek wygląda ciekawie na okopanie się. Dobra, zaczynamy zabawę. Hehehe. Ojej, trochę ich tu będzie, aby amunicji starczyło. Smacznego. Dzień dobry. Dzień dobry. O cholera, może amunicji nie starczyć. To nie byłoby to fajne. Gra jest tworzona przez Francuzów, jeśli się nie mylę. Ale może jeszcze uda mi się zdążyć. Co ciekawe, w tej gierce mamy fizykę w przeciwieństwie do Minecrafta. I budynki po prostu mogą się zawalić. Nie niszczcie tych... Kuźwa, dobra. Te drzwi mogłyby mi się przydać. Co jest najgorsze? Może mi nie starczyć amunicji. Oj, oj, oj. Ty cio, nie, mam jeszcze amunicję. Dobrze, bardzo dobrze. Okej. Co my tu mamy? O, metal może się przydać później. No i na razie sobie może zlutujemy to pomieszczenie. Latareczkę wyjmijmy pięknie. Hmm, dobra. Ojej, oj, tam słyszę, że zombie nieźle niszczą te chatki. No i właśnie tutaj najważniejsze, żeby przed... O! Kolejna strzelba, więcej amunicji. Mm, najważniejsze jest to, żeby przed... Um, przed nocą mieć po prostu jakąś już kryjówkę, gdyż bez tego możemy tej nocy nie przetrwać. Dobra. Na razie takich rzeczy nie będziemy zbierać stąd. Szukałbym bardziej za... za jakąś broń.
No tak, no szukać broni w lodówce, no. O! Kolejny karabin. Jeszcze zaraz na dach wejdziemy, zobaczymy. Dziękuję. Mm, jest w tej grze chyba pięć rodzajów broni. Wyrzutnia rakiet, pistolety, znaczy jeden pistolet, wyrzutnia rakiet, strzelba, M P pięć i snajperka. No to nie wiem, to mi wyszło, ale... Dobra, mniejsza. Od czego by tu zacząć? Dobra, yy, przydałoby się znaleźć... Przydałoby się trochę drewna zdobyć. Bo bez tego to nie mamy w sumie co tutaj walczyć. Mm, dobra, nie mamy niczego innego, no to... No tutaj widzimy ładny, ładną fizykę. No, że nie mamy siekiery, to trzeba sobie poradzić tym shotgunem. Lokacji jest tutaj kilka na razie. Mm, zwiedziłem, byłem w tym miejscu. E, od znajomych słyszałem, że byli na dosyć ciekawej farmie. Może się tam kiedyś przejdziemy. A jeszcze byłem w, na jakiejś fabryce, pustyni. W fabryce już szczęśliwy byłem z niezłymi lutami. Ale sobie postanowiłem pobiegać po dachu i skończyło się to dla mnie tym, że dach się zawalił, spadłem w miejsce, gdzie było pełno zombie i tyle z mojej miłej rozgrywki. Dobra, na razie mamy naostrzone kije, co z nich zrobimy to za moment, ale w tym momencie chciałbym przygotować się jakoś prowizorycznie do tej pierwszej nocy. I trzeba by... No, trzeba by mieć jedno przejście oczywiście z wiadomych powodów, żeby nam się te zombie tutaj do środka nie dostały. Ojej, ale tu ciemno. Mogę sobie zrobić pochodnie. Są już zaostrzone, to nie. No to system craftingu taki podstawowy, ale fajny, fajny. Ciekawe, no. O właśnie, na przykład... Co ja? Aha, no tak, wspomniałem, że jestem w jakimś takim... Niestety się buguje. Niektóre pomieszczenia się bugują, jak to widać, ale no można im wybaczyć. Gierka przecież w fazie alfa. Tam słyszymy, że zombie się dobierają do jakiegoś domku, do którego dzisiaj chyba nie pójdziemy. No właśnie, tu jest jeszcze pełno jakichś... A tabletki i wodę to weźmiemy.
O! A, no i mamy kolejną broń. Jak widać, o broń to jakoś bardzo trudno nie jest, ale... Wszystko tak. E, taka rada na, na start, żeby... Właściwie nie wiem, czy to, jest, czy to ma jakąkolwiek różnicę, ale na przykład ja sobie tak dla klimatu i tak dalej. Te wszystkie okna... O, wiem co zrobię. Sobie je zamurowuję. Co się stało? Nie, no gdzie to się robiło? U, nie. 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 Drabina, nie, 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 nie. To się z tego to robiło? Do klap, nie, nie. Tak, dobra, z tego. Tylko czy to będzie teraz tak, to powinno być to. A tak. Kurde. I tyle z klimatycznych zabarykadowanych okien, no nieważne. No, jak widzimy, gierka jest jeszcze w takiej fazie, że do, pozostawia trochę do życzenia, no ale nieważne. Resztę okna może zostawmy. Eee, co najważniejsze... Aha, dobra. Ile ja mam metalu? Metalu mam osiem, to drzwi z nich robić nie będziemy. Kurde, z dwóch co ja mogę... Co, co najwyżej topór, dobra, do dupy też, ale... Okej. Na pewno drzwi trzeba zrobić. Chociaż nawet nie, co ja tutaj... Co by tu można było z... O, wiem, ma to jest, to będzie dobry plan. A mianowicie, zaraz sobie zastąpimy schody drabiną. Dzięki czemu... A, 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 a. To są te najniższe? Tak, to są te najniższe. No to zaczynamy wyburzanie. Widzicie, niestety nie mamy żadnego innego przedmiotu, którym byśmy mogli w miarę szybko pozbyć się tych schodów stąd. Że już jest, że już jest trzynasta. No i tu widzieliśmy przed chwilą, schodki się ładnie zawaliły. Tylko żeby one się nam za bardzo nie zainteresowały. O właśnie. Dwa trupy! Trzy trupy! Dziękuję, dziękuję. Dobra, nie ma nikogo. No proszę, no nieważne. Z papieru możemy robić, jeśli się nie mylę, amunicję do shotguna. No ale na razie tego i tak nie będziemy w stanie zrobić, gdyż do tego jest potrzebny jeszcze proch, którym niestety nie dysponujemy w chwili obecnej.
Łe, teraz obczaiłem, tak, że nie... Jednak nie ładujemy po kolei ilości łusek, tyle ile... Że jeden, znaczy łusek, bo yy, naboi, tylko z tego co widzę, to każdy ten. Każde ładowanie to jest po prostu jeden... To jest jakby ten jeden nabój z ekwipunku. No spoko, spoko. Pyk, pyk, pyk. Też sobie może walniemy coś takiego. Zaraz jakieś drzwi się dorzuci. Gdzie to zombie się dobijają? Aha, no z... się zombie. Dobra, może nie z tej broni, a z tej. Pierwszy. O, no nie było to najlepsze, ale... Aha, no tak, teraz trzeba będzie zeskoczyć na dół. Ale to może i nawet lepiej. Gdyż co teraz zrobimy? W tym momencie ustawimy sobie kolce wokół naszej budowli, żeby nam jej zombie po prostu nie zniszczyły. Gdyż do tego też są zdolne. Okej. Ojej, oj. Moje. Dobra. No okej, może sobie... Kurczę, dobra, to też trzeba będzie zniszczyć. Od razu trochę metalu się zdobędzie. Kurczę, tutaj by się kilof... To, o, może właśnie będę mógł zrobić kilof. Będę mógł zrobić kilof, bosko. A kilof nam się może przydać. To są zwykłe patyki, zwykłe. Pyk, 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 pyk. Pyk, pyk, pyk. Fajne dźwięki. Niektóre dźwięki są do poprawienia w tej grze, ale ogólnie stoi, stoją na wysokim poziomie. Może się napijemy. Bardzo fajnym systemem w grze jest, ta, jest system zmęczenia. I po prostu jest... Im bardziej jesteśmy zmęczeni, tym dłużej zajmuje nam na przykład kopanie tych wszystkich przedmiotów i tak dalej. Bardzo fajny system, bardzo. Dobra, tam zombie się do czego właściwie... Za, za czym gonią? A za niczym, tak się przytul... Tak się przytul... Aha, nie, za świniakiem albo królikiem. No nie wiem, nie widzę.
No dobra. Może jeszcze nie zacznij... Nie będziemy... Uważ... Dobra. Przy, przy rozstawianiu tego typu kolcy normalnie bym je po prostu podkopał trochę niżej. Ojej, no właśnie, prawie bym się na nie nadział. Ale pokażemy może zombiego, który w nie wchodzi. No chodź, chodź, kochany. Zaprezentuj, jak to działa. No jak widzimy, działają. Tutaj trochę na większą grupę. Ojej, oj, prawie znowu bym... Oj, no kurde. Ojej, no właśnie, no niestety trzeba uważać, jak się to kładzie. Trawa czasem jest kapryśna i zdarza jej się przeszkadzać. No i minusem takich tych kolcy jest to, że się one niszczą. I praktycznie co noc trzeba rozstawiać nowe. Gdyż to, co się dzieje w tym momencie, to jest nic w porównaniu do tego, co się dzieje w nocy. Po zmroku zombie zaczynają naprawdę być jeszcze bardziej agresywne i jeszcze częściej. No i po prostu już zaczynają, jakby to powiedzieć, fokusować gracza i kończy się to niemiło dla niego. Dobra, może sobie... Ej, no, trzeba uważać, żeby sobie właśnie pod nogi tego nie podstawić, gdyż kilka razy mi się zdarzyło przez coś takiego zginąć. No właśnie, co do śmierci w grze, to jakby powiedzieć, zginąć można, jeśli odradzamy w miejscu, w którym tak jakby weszliśmy na, weszliśmy do świata gry. Znaczy, czyli na przykład jeżeli teraz bym wyszedł... Ojej. Na razie tylko pojedynczo rozstawimy. Czy jeżeli bym wyszedł z gry, a następnie bym do niej wszedł i zginął, no to pojawia się w tym miejscu, do w którym wszedłem do gry. Fajny. U. Fajny, prosty system. No chodź, przyda się. Jest tu system farmerstwa, farming, nie wiem jak to, nie wiem, jak to nazwać. No jest system, w którym możemy po prostu, no możemy sobie sadzić roślinki, o. Z nich potem możemy robić sobie różne... A? Nie zauważył nawet. Z nich możemy robić różne smaczne rzeczy. Więc jest dobrze.
Lampa. Hmm. Lampa, jeśli się nie mylę, przyciąga zombie. Bo tam widziałem, że później do kilku sąsiednich domów wchodziły, w których były zapalone światła, więc rozstawi-, zostawimy sobie po prostu więcej pułapek tutaj. I jest szansa, że w ten prosty sposób przetrwamy naszą pierwszą nockę. Ojej, oj, dobra, dobra, lecimy dalej. No i po raz kolejny bym się nadział na naostrzone kijaszki. No i nie skończyłoby się to fajnie. Hmm. Hehe. Oj, tu kolejny naostrzony wesoły kijaszek. Okej. Dobra, to może, o, może od razu tutaj... Tutaj sobie już zostawimy coś takiego, gdy... O, dirta mogę kolekcjonować, bra, bosko. Już mam pewien pomysł co do... Co do góry. E, ogólnie się przyznam, że już w tym miejscu się broniłem i wyszło mi to całkiem nieźle. E, moja postać żyje cały czas i mam już ósmy dzień. Dlatego... O, no tam widzimy tutaj. Zombie sobie ucieka do świnioka. Ale dobra. Lodóweczka, dobra, tutaj spokojnie sobie można fajnie meblować domek. Łóżka też są wszystko, ale niestety nie mają żadnego większego czy mniejszego wpływu na rozgrywkę. Może kiedyś będzie się można na nich kłaść, jakoś tak sobie przetrwać noc w bezpiecznym miejscu. Fajnie by było, fajnie. Może dodadzą też właśnie taki system zmęczenia, który... Znaczy, no jest system zmęczenia, ale no innego zmęczenia. Um, <laughs> dobra, zjedz... sobie zostawmy może roślinki i zjemy sobie na razie coś innego. Dobrze. Która godzina? dziewiętnasta, dobra. Tu jest zamurowane. Tu już są kolce. Trzeba by sobie zrobić drzwi. Czy ja mam drzwi? Mam, dobra. Dobra, dobra, dobra. Z dwóch się... Przydałoby się zrobić, co prawda, metalowe drzwi, które byłyby w stanie wytrwać trochę więcej ataków. No niestety musi nam to wystarczyć. O, ja się boję, że zaraz sobie tutaj walnę... Aha, no tak, dobrze.
Drzwi się fajnie otwierają, wszystko pięknie, pięknie działa. I skoro już można powiedzieć, że przygotowaliśmy naszą chatkę do pierwszego dnia obrony, no to wchodzimy do góry. Dobra. No, słyszymy już zarzynanego świnio... Zarzy-, zarzynaną świnkę. Taki los tych, którzy się nie umieją po prostu jakoś przygotować. Umieją, nie um-, nie u... No nieważne, wie-, wiecie, o co mi chodzi. Dobrze, dobrze. Zrobimy sobie teraz zniszcz... O! Jeśli się nie mylę, tak, tam jest jeszcze jeden poziom. Można sobie zbierać, nie wiem co to jest, chyba jakiś gips czy coś takiego, no nie. Też chyba zatrwałe, no nie wiem. Concrete, no nie wiem, nie mam pojęcia, co to może być. Na materiałach budowlanych się jakoś nie znam. Po... Zwłaszcza w języku angielskim, później sobie będę musiał wpisać może. Co my tu mamy? No i są cztery domki w naszym miasteczku. Jeden my już ładnie obsadziliśmy. Do, w innych miejsc zamieszkiwać raczej nie będę, gdyż już z własnych doświadczeń wiem, że w tym miejscu, to miejsce jest chyba jednym z lepszych, chociaż ten domek też by mógł być fajny do obrony. No ten jest chyba, rozumiecie, można w nim najwięcej zrobić. No tu widzimy świnkę uciekającą przed zombie. A teraz zajmiemy się czymś innym. Mianowicie budową farmy. Tylko czy ja mam żelaza odpowiednią ilość? No już słyszymy zombie, które się nadziewają na moje słodkie paliki. Jest to dźwięk, do którego się musicie przyzwyczaić, gdyż w nocy słyszymy go. No widzicie, co tam się dzieje, pamiętacie, co rozstawiałem? Cóż. Aha, no tak, te jedno... To, to można później postawić. Bardzo się może przydać, tylko czy ja mam... O, mam pięknie to i wystarczającą ilość. Zrobimy sobie tak. Nie, chyba tak, tak, nie wiem. Zaraz chyba tak. Tak, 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 nie. Nie. No na szczęście mamy tutaj takie podpowiedzi bardzo fajne.
Które, dzięki którym możemy w bardzo prosty sposób... Dobra, może sobie zrobimy jeszcze jedną, bo nie, nie pamiętam kurczę z ilu to było, ale no... O, jest! Aha, no to, no byłem blisko, a nie wiem dlaczego za pierwszym razem mi się to nie odpaliło. Gdzie jest nasz dirt? Cobblestone? Dirt? <laughs> Chatek z dirta niestety nie można tutaj robić. Nie... Znaczy możesz, można niby, ale jeśli się nie mylę, bardzo łatwo może on się zniszczyć. Dobra, na razie wszystkie sobie przy... Aha, no tak, zapomniałem, że tutaj trzeba to bardzo szybko kłaść nasionka, gdyż ziemia się jakby przestaje być rozko... No, ojej, no właśnie. A trzeba wsadzać do... No. Okej. Chyba jest okej. No i to jest nasza... No i tu już widzimy, że zaczyna to rosnąć. To jeszcze... To może trzeba dać trochę czasu. Ale zaraz, zaraz. Niedługo już powinno się coś z tego urodzić. Na razie schodków nie będę sobie do tego robił, gdyż będziemy... No gdyż ta farma się powinna rozrosnąć trochę. Tak, co do serii, to nie wiem, albo to będzie seria taka hard, hardcore, że tak to nazwę, i po prostu kończymy ją w momencie mojej śmierci. Oczywiście jak się, jak się zginie, to można, się, można grać dalej, ale no rozumiecie, żeby była jakaś taka szczypta adrenaliny, albo nie wiem, no jak wam się ta seria spodoba, to po prostu będę ją trochę dłużej ciągnął. Oczywiście to wszystko od was zależy. Hmm. Okej, piecyk, co tu? O, piecyk, piecyku, bardzo dobrze. Woda, makaron. O. Ziemniaki też sobie później posadzimy. No i słyszymy już teraz tylko nadziewające się zombie. Tak naprawdę... No co, co tam się dzieje? Dobra, lepiej nie schodzić. Jak noc, tej, noc w tej grze to polega głównie na tym, by... Nie możemy podnieść, dziwne. Na tym po prostu siedzieć, czekać aż... No siedzieć i czekać do rana, tak naprawdę. Aż się uspokoi. Co prawda rano też mamy hordę zombie, która stoi nam pod drzwiami.
Ale ta horda jest już mniej agresywna i łatwo można się jej pozbyć z naszym kochanym shotgunem. A widzę, że już pierwszy dzień dobiega końca, tak samo jak ten odcinek. E, tak, bo odcinki będą długości jednego dnia. Dobra, no to dzięki wielkie. Jak wam się podobało, to wiecie, lajkujcie, komentujcie, no i oczywiście subskrybujcie kanał. Dzięki jeszcze raz za być, za to, że ze mną posiedzieliście przez ten czas. Dzięki, nara.